Siemaneczko widzowie, z tej strony Sugi, witam was w kolejnym filmie z Stumble Guys na tym kanale, a w dzisiejszym filmie widzowie pokażę wam najnowsze rzeczy, które nadchodzą do Stumble Guys, ponieważ aktualnie jesteśmy na becie zero czterdzieści dziewięć i właśnie na tej becie pokażę wam rzeczy, które w najnowszej aktualizacji powinny się znaleźć, ponieważ są to nowe skiny, w tym prawdopodobnie będą one za darmo niektóre, ale to zaraz wam pokażę, które dokładniej, oraz nowe mapy, także widzowie oglądajcie ten film do końca, żeby po prostu e, wszystko zobaczyć, no i o wszystkim się dowiedzieć. Oczywiście na samym starcie widzowie zostawcie subika, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz łapkę w górę, jeśli film wam się spodoba. I my na samym starcie otworzymy sobie oczywiście darmowe koło fortuny. Jesteśmy na becie, ale i tak wypada, i tak wypada właśnie otworzyć to darmowe koło fortuny. Zobaczymy, co nam wypadnie. E, I będzie to tym razem, będą to żetony czy klejnoty? Klejnoty to będą, także dostaliśmy pięć klejnotów, no nie jest za ciekawie, bo jesteśmy na becie, to klejnoty jak widzicie mamy tu ich nieskończoność. W ogóle jak widzicie na becie jest trochę zbagowane i możemy tutaj zdobyć rzadkiego Stumblera Pink Aliena e, za kasetki, a tych kasetek nie możemy na becie zbierać, więc to jest taki błąd pierwszy. Ale widzowie, przechodząc do skórek, które będziemy mieli w Stumble Guys, to przechodzimy sobie tutaj do szafeczki. Zjeżdżamy sobie na dół i na początku może zaczniemy od epickich. Czy są jakieś epickie nowe? E, chyba, czekajcie, tutaj. Tak, dokładnie, są nowe epickie i zobaczcie widzowie to. Z nowych epickich skórek mamy tutaj żółtego, właśnie takiego e, ananasowego misia. E, tutaj mamy jakiegoś Razzie Bear i mamy Cherry Bear, czyli mamy właśnie te misie gumowe, które mieliśmy, zielonego mieliśmy gumowego misia. Tak, tym razem mamy tutaj czerwonego, niebieskiego i żółtego. I widzowie, właśnie z tymi skinami jest związana pewna teoria, że właśnie te skiny będziemy mogli zdobyć za darmo, no bo czysto teoretycznie Stumble Guys, no byłoby to trochę bez sensu, żeby po prostu wprowadziło do sklepu te skiny i każdego byśmy mogli z osobna kupić, no bo to jest ten sam skin, tylko w innych kolorach. Więc możliwe, że po prostu będziemy mieli specjalne wyzwanie, w których będziemy właśnie te kolory różne mogli sobie zdobyć. To jest właśnie bardzo prawdopodobne. E, widziałem na internecie, że właśnie ludzie też sądzą, że właśnie za darmo będą te e, misie po prostu za wykonanie jakichś wyzwań. Także mamy trzy pierwsze skórki, które właśnie do Stumble Guys niedługo nadejdą. E, zjeżdżając w dół, czy mamy tu coś epickiego jeszcze nowego? Chyba nie, także lecimy sobie do legendarnych. E, albo czekajcie, kliknę sobie wszystko i przelecimy tutaj w dół. I widzowie, i tutaj mamy kolejny, mamy kolejnego gumowego skina, mamy kolejnego gumowego, bo jak widzicie tutaj mamy właśnie tego misia gumowego i tutaj mamy gumową kapibarę, mamy właśnie Gummy Bara, czyli właśnie taka gra słów troszeczkę Gummy Bara, kapibara i właśnie będziemy mieli taką żelkową kapibarę. Wygląda ona naprawdę super, bo te wszystkie żelkowe skiny właśnie jakoś tak fajnie wyglądają i tutaj ta kapibara też wygląda na całkiem spoko skina. Lecąc dalej widzowie, To czy my coś jeszcze mamy tutaj, za, znaczy nowego? E, tutaj był jeszcze jeden skin właśnie nowy, tylko muszę go znaleźć, widzowie. E, i, I czekajcie, gdzie on jest? O, tu jest, tu jest. Mamy Metal Goblin Mech. E, właśnie to jest ten skin, to jest Goblin Mech legendarny, tylko że po prostu srebrny, więc e, właśnie mamy takiego srebrnego e, goblina mecha. E, właśnie on też do Stumble Guys niedługo powinien trafić w najnowszej aktualizacji. I widzowie, teraz mamy, przechodzimy do specjalnych skórek, bo mamy dwie chyba nowe specjalne skórki. E, więc widzowie, pierwszą skórką to mamy Golden Robo, mamy właśnie takiego robocika złotego. E, mieliśmy go już w innej odsłonie, mieliśmy go jeszcze zwyczajnego, no ale tu jako specjalna mamy właśnie w edycji złotej, więc to jest pierwszy skin właśnie specjalny, który nadejdzie do Stumble Guys. I widzowie, następną skórką jest Jade Nyan Beast. Właśnie mamy takiego e, emeraldowego, szmaragdowego właśnie takiego smoka. E, I wygląda on naprawdę super. E, nie wiem, czy czasem ten skin jeszcze też nie był w zwykłej wersji, tak mi się przy-, przynajmniej coś kojarzy, że mieliśmy tego skina również, e, tylko że nie, nie właśnie szmaragdowego. E, możecie napisać w komentarzu, bo chyba, e, chyba pamiętam, że właśnie ten skin już był. E, więc widzowie, tak się prezentują te skiny. E, mówię, że prawdopodobnie będziemy mogli te trzy misie zdobyć za darmo, właśnie przy okazji jakichś wyzwań, no ale nie jest to potwierdzone na sto procent, więc po prostu musicie brać moje słowa z dużym dystansem akurat dzisiaj. Ale widzowie, teraz przechodząc do jednej z nowszych, ważniejszych rzeczy, to nowa mapa, ponieważ nowa mapa nadchodzi do Stumble Guys i właśnie na becie możemy sobie w nią zagrać. Także widzowie, stworzymy sobie grę niestandardową, e, i wybierzemy rundy trzy i dobra, jak zobaczycie, mamy taką mapę jak Skyrocket Royale, więc wybieramy sobie ją, wybieramy sobie ją trzy razy, właśnie żebyśmy pograli sobie, zagrali sobie trzy rundy na niej, więc klikamy stwórz i zobaczymy, jak ona wygląda, bo ja jeszcze jej nie widziałem, jeszcze w nią nie grałem, także myślę, że może jakieś e, fajne zaskoczenie będzie ze strony Stumble Guys, ale widzowie, po prostu widzimy się już w pierwszej rundzie. I widzowie, jesteśmy w pierwszej rundzie i zobaczcie, jak ta mapka się prezentuje. Tutaj startujemy właśnie na takich podium, na których właśnie stoję i zobaczcie, mamy właśnie armatę, mamy armatę z tego trybu, że y, gdzie przejmowaliśmy flagi i jak mnie to wybiło, jak mnie to wybiło, widzowie. No ale zobaczcie, mamy właśnie taką armatę, yy, mamy taką wyrzutnię rakiet, ajajaj, spadłem. Mamy wyrzutnię rakiet i pod E, nie wiem, w przypadku telefonu chyba po prostu musicie kliknąć na to, no ale na komputerze, o, zobaczcie, jak to wywala. Na komputerze, e, o, uratowało mnie. Na komputerze jak klikniemy E, to możemy strzelać właśnie armatą. I w sumie to ta mapa polega na tym, że po prostu mamy taką e, wyspę skarbów, tak jak mieliśmy właśnie e, mapkę Treasure Island, tak tym razem również to działa na tej samej zasadzie, że po prostu e, chyba biegamy i zbieramy monetki. Właśnie, ojojoj, ale mnie wybiło. E, właśnie tak to działa, że zbieramy monetki, a przy okazji możemy wywalać innych graczy za pomocą tych właśnie wyrzutni rakiet, także myślę, że naprawdę spoko.
Wiecie, ja nie przepadam za, za tymi trybami z monetami, ale jak mamy taki dodatek w postaci rakiety, że możemy po prostu przy okazji kogoś wywalić, to myślę, że naprawdę, naprawdę fajnie będzie się to grało. Więc to jest ta nowa mapka, chyba innej nie ma, chyba innej nie ma, chyba ta zostanie właśnie dodana przy najnowszej aktualizacji. Więc sobie spróbujemy coś wygrać tutaj. Zobaczcie, jestem na pierwszym miejscu, więc naprawdę dobrze nam idzie. Myślę, że będę tak po prostu w kółko sobie biegał i zbierał te monetki, albo tutaj czasem no właśnie na środek szedł, bo tu na środku strasznie dużo się tych monetek respi i myślę, że na przykład w najnowszych wydarzeniach, które właśnie z Stumble Guys będą dodawane, że wiecie, na przykład zbieraliśmy te przepychaczki, to zawsze na Wyspie Skarbów zbierało je się najlepiej, bo po prostu zamiast tych monetek mieliśmy właśnie te specjalne waluty, tak jak mamy teraz w przypadku kartridży. To myślę, że widzowie, na przykład ta mapa mogłaby być nową, nową wyspą skarbów, że po prostu na tej mapie również moglibyśmy zbierać te wszystkie waluty właśnie zamiast monetek. I widzowie, wylądowaliśmy na pierwszym miejscu, pierwsza runda jest za nami i lecimy teraz do drugiej rundy, zobaczymy, co na nas czeka i czy uda nam się wygrać. W ogóle widzowie, chciałbym was przeprosić, że wczoraj nie było filmu, ponieważ no jak mogliście zauważyć albo nie, to właśnie wczoraj nie wrzuciłem filmu, no ale to jest spowodowane tym, że po prostu jestem bardzo chory, jestem ostatnio bardzo chory i, i po prostu no ledwo mówię, właśnie ten film też jak mówię, to mnie strasznie boli gardło, e, więc po prostu no, no wczoraj nie dałem rady, ale dzisiaj właśnie mam nadzieję, że uda mi się do końca to nagrać e, i właśnie coś dla was wrzucić właśnie z tych nowości ze Stumble Guys, no bo tutaj dostaliśmy nową betę, więc przydałoby się po prostu wam pokazać, które rzeczy do Stumble Guys trafią. Także widzowie, no musimy, musimy wytrzymać. Postaram się kogoś tu zrzucić, zobaczcie, tutaj biegnie jeden i czy uda mi się go trafić? Udało mi się go trafić i spadł, spadł, więc udało mi się jakoś to fajnie zrobić. E, chyba polecimy znowu, ajajaj, zagapiłem się. E, w ogóle czy można skakać sobie, o patrzcie, można sobie skakać w ogóle między tymi polami, tylko e, no tutaj się nie respią monetki, tu się nie respią monetki, więc, więc to tak bardziej jakbyście na przykład byli, e, wiecie, już macie tyle monetek, że na pewno wygracie, to możecie sobie właśnie poskakać po tych polach e, i sobie po prostu e, poniszczyć e, kogoś z góry. Fajnie to działa, fajnie to działa, że właśnie możemy zrzucać. Zobaczcie, spróbujemy go zrzucić. Ajajajajaj, nie wychodzi nam to póki co, ale dobra, dobra, może jak się oddalę troszeczkę. Ajajaj, ktoś mnie jeszcze próbuje zrzucić i dawaj, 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 traf go, traf go, traf go. Jak widzicie tutaj y, mamy troszeczkę y, limit, właśnie jak możecie w prawym dolnym rogu zobaczyć, mamy troszeczkę limit na strzelanie tymi rakietami, bo jak strzelimy, to musimy chwilę odczekać, ale naprawdę ten czas jest taki mały, że, że po prostu no można powiedzieć, że można spamić tymi rakietami, można po prostu strzelać ciągle i e, no i na przykład wiecie, kogoś strzelimy, on upadnie i nie zdąży się podnieść i możemy go znowu trafić, więc to jest naprawdę, e, naprawdę e, O P, więc ja postaram się jeszcze kogoś tu zrzucić. Zobaczcie, jesteśmy ciągle na pierwszym miejscu.
I kolego, kolego, nie podchodź. Dobra, udało nam się przejść do drugiej rundy i widzowie, lecimy do finału. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Oczywiście no gramy w większości na boty, no ale wygrać na, na tej nowej mapie tak przedpremierowo byłoby naprawdę fajnie. E, I fajnie by nam się zapowiadała, fajnie by nam się zapowiadała właśnie już jakby weszła normalnie do Stumble Guys, więc teraz lecimy finałowa runda. E, zobaczcie, tutaj zbieramy monetki i póki co jestem pierwszy, a zebrałem tylko jedną monetę, więc naprawdę super. E, jeszcze sto trzynaście sekund. Właśnie te mapki, tak jak Wyspa Skarbów, są strasznie długie, strasznie długie, więc widzowie, jak będzie tryb właśnie, że będziemy mieli to wydarzenie, że będziemy grać tylko na tej mapie, no to musicie się przygotować, że naprawdę dużo to długo to trwa, ponieważ samo wygranie trzech rund właśnie na, na tej mapce zajmuje około siedmiu minut, także widzowie, no jest to naprawdę dużo, więc musicie się przygotować, że po prostu granie na tej mapie wiąże się z tym, że długo będziecie grać. Więc mi zostało jeszcze osiemdziesiąt sekund, mam nadzieję, że uda nam się utrzymać tutaj podium. Czy my cię tutaj trafimy? Mam nadzieję, że go dogo-, dogonimy jakoś i udało nam się trafić. Dobra, i zobaczcie, jak go wywaliło, zobaczcie, jak go wywaliło, ale zobaczcie, on jeszcze żyje, on jeszcze żyje, także postaram się tutaj go dogonić i zrzucić, ale zobaczcie, no widzieliście, jak go wystrzeliło po prostu, bo te tutaj właśnie te trampolinki strasznie, strasznie wywalają nas wysoko. E, zobaczcie, tutaj walnę se i zobaczcie, oj, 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 zobaczcie, o, widzieliście to, ja chcę to powtórzyć, ja chcę to powtórzyć, bo po prostu tak nas wywala mocno, więc lecimy tutaj i w prawo, oj, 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 fajna zabawa jest na tym, ale ja postaram się tutaj zdobyć wszystkie jakby, yy, bo jak zobaczycie, możemy wystrzelić się w górę i tam mamy takie trampoliny. Oj, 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 zobaczcie, jestem na drugim miejscu, muszę to pozbierać, muszę to pozbierać, jest nie za ciekawie, myślałem, że prowadzimy totalnie, a tutaj, no pod koniec ktoś zaczął zbierać te monetki już tak na poważnie, yy, więc ja postaram się jeszcze tutaj troszeczkę tą pozycję naszą ustabilizować, więc zbieram sobie jedna moneta, druga moneta, trzecia moneta teraz na środek i przez te jedenaście sekund muszę jakoś zbierać co sekundę monetki, bo myślę, że szybciej niż, niż po prostu tak jak ja teraz nie da się zebrać tych monet, więc trzy, dwa, jeden i widzowie, wygraliśmy, wygraliśmy. Jest to pierwszy raz mój na tej mapie nowej i udało nam się wygrać, więc naprawdę super. I widzowie, no myślę, że myślę, że naprawdę ta mapka wygląda spoko. Możecie napisać w komentarzu, czy wam się ta mapka podoba, czy będziecie właśnie na niej grać. I widzowie, ja teraz wracam do lobby. I widzowie, dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego materiału. Przypominam o subiku oraz łapce w górę, jeśli film wam się spodobał. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!